Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Wola Pana Stworzyciela pozostawiła Słowo, opisując wszystko, co potrzebne obecnie ziemskiemu człowiekowi, aby mógł podążyć drogą powrotną do duchowo istotnego domu swojego. Bez tego wskazującego Słowa Prawdy, które wola Pana przyniosła, ludzkie duchy bez znalezienia byłyby drogi do prawdy. Słowo czyni drogę na poziom duchowo istotny, jasną, prostą i czytelną. Wystarczy po niej iść. To praktyczny przewodnik, który zagubionego w gęstej materii człowieka prowadzi w przeżywaniu na poziom duchowo istotny. Lecz w obecnej formie zostało Słowo zaciemnione przez urzędników Watykanu, czyli ciemnych. Należy z pokorą pochylić się przed Słowem Pana Stworzyciela i je w sobie ożywić, przyswajając sobie do ducha potrzebną siłę, którą w sobie Słowo ma. Wielka Księga Objawień i objawienia woli Bożej Pani Immanuel są najlepszymi przyjacielami ziemskiego człowieka, który opierając się na odkrytej wiedzy Słowa, wydostaje się z ciemnej ziemi ku jaśniejszym sferom. Drogę, którą wskazuje Słowo Prawdy, należy ożywić w sobie. Wtedy księgi otwierają się przed wędrowcem. Dla wszystkich innych są księgami zamkniętymi i zaplombowanymi siedmioma pieczęciami. Słowo Pana pokornym duchom wlewa potrzebną siłę, która ożywia i orzeźwia. To droga na poziom duchowo istotny, najkrótsza. Obecnie trwający sąd ostateczny tu na ziemi zbliża się ku końcowi. Przed ludzkim duchem pojawia się obiecany odblask Królestwa Ducha, do którego wejdzie po procesie oczyszczenia. Jest to obietnica, która została dana ze światła ludzkiemu duchowi. Lecz duch ziemskich ludzi bez przyjęcia słowa Pana Stworzyciela na ziemi jest i w dalszym ciągu bez przyjmowania należytego do siebie. Jeżeli ludzki duch odwrócił się od pomocy ze światła płynącej, to sam siebie obciążył wielką winą, którą samoczynnie działające prawa Pana, wzmocnione obecnie, szybko wam z powrotem zwrócą jako skutek zwrotny, o który się roztrzaskacie, jak o twardą skałę. Lecz tam, gdzie siła Pana Stworzyciela spotka otwartego ducha, szybko, wysoko go uniesie i tak uniknie rozkładu. Słowo Pana w swojej czystości odrzuci każdego, kto jest ciemny, ale przygarnie tych, którzy pragną znaleźć swój duchowy dom, badając rzeczowo i skrupulatnie, opierając się na logice i którzy chcą oraz są poważnymi poszukiwaczami prawdy. Tym objawienia woli Bożej Pani Immanuel i Wielka Księga Objawień da więcej niż na początkowej drodze chcieli, przerośnie ich największe oczekiwania.
Nikt za nikogo jasnej drogi przejdzie. To indywidualna trasa, po której wy sami macie iść. Księgi w przeżywaniu otwierają się przed poważnie poszukującym czytelnikiem lub słuchaczem jak brama, którą Pan dał na ziemię przez część Pana Stworzyciela, wolę i miłość oraz prawdę, z ziemskim imieniem i nazwiskiem. Dziękujcie Panu Stworzycielowi za tak wiele.